Moi drodzy, dzisiaj trochę będzie z tej takiej trudnej przestrzeni bycia uczniem Jezusa. Wobec prześladowań, trudności, wobec mierzenia się z wyzwaniami, wobec odczytywania woli Bożej, bo przecież apostołowie, jak usłyszymy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, w ogóle nie mogli pójść w niektóre miejsca, w które chcieli, bo Duch Święty im zabronił, a jednocześnie otwarci byli na to, żeby potem na przykład być w Macedonii wobec rozeznawania, że wierzyli, że tam ich Pan Bóg powołuje przez to, czego doświadczyli. Pamiętajmy, jak mówi święta Edyta Stein, że Bóg dobiera sposób mówienia do naszych możliwości rozumienia. Tak słuchajmy, a wtedy będziemy więcej słuchać sercem niż naszą głową. Najpierw, jak co dzień, idziemy do Jezusa. Panie Jezu, w tą sobotę, którą kończymy renowację Misji Świętych w Olsztynie, jeszcze tylko jutrzejszy dzień nam został, zawierzamy Tobie wszystko, co przed nami, owoce tych misji. Zawierzamy Tobie także nieustanną modlitwę przygotowania za Jezus na stadionie Legii. Prosimy Cię, abyś wylewał swojego ducha na to wydarzenie w taki sposób, aby każdy doświadczył tak ogromnej mocy Twojego imienia, by widział potęgę Twojego działania w swoim życiu. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Przemieniaj nas swoją mocą. A w 699 punkcie czytanego przez nas codziennie katechizmu Kościoła katolickiego słyszymy: ręka. Wkładając ręce, Jezus leczy chorych, błogosławi dzieci. Apostołowie będą czynić to samo w imię Jego. A ponadto właśnie przez włożenie rąk apostołów jest udzielany Duch Święty. List do Hebrajczyków wymienia wkładanie rąk wśród fundamentalnych elementów swego nauczania. Ten znak wszechmogącego wylania Ducha Świętego zachował Kościół w epiklezach sakramentalnych. Dziękujemy Ci za ten znak wszechmogącego wylania Ducha Świętego na tych, którzy z tego znaku także chcą korzystać. Amen. Posłuchajmy Ewangelii z dnia dzisiejszego. Jest to fragment Ewangelii według świętego Jana, rozdział 15, wersety od 18 do 21. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw nie znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem, sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowywali, To i wasze będą zachowywać, ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No ta dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją z dnia wczorajszego. Odnosiliśmy się do przykazania miłości, do wyboru, do tego Soboru Jerozolimskiego, który był także opisany w pierwszym czytaniu. No dzisiaj mamy mowę o tym, że Jezus w ogóle nie ściemnia, że to na tym świecie taka będzie sielanka, super i w ogóle wszystko, nie? Tylko mówi wprost, jeżeli was świat nienawidzi, to wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Tylko problem jest wtedy, że kiedy to słowo naciągamy, że nas nienawidzi z powodu naszej winy, a nie z powodu Jezusa. No znam sytuację kogoś, kto, wiecie, piastując ogromnie ważną funkcję w społeczeństwie, po pijaku siadł za kierownicę samochodu, za samochód, no i po prostu pojechał w siną dal. Efekt był taki, że spowodował wypadek i tak dalej, i tak dalej. No jak można mówić, powiedzcie mi, jak można mówić, że teraz się ktoś nad tą osobą pastwi, że tej osoby ktoś nienawidzi ze względu na Chrystusa, kiedy tak naprawdę to nie ze względu na Chrystusa, nawet jeżeli ten czynnik został wyciągnięty, że jak katolik mógł to zrobić, kiedy konkretnie to jest problem tego, że nikt, kto wypił, no nie powinien siadać za kierownicę, żeby jechać. Tego się nie da pogodzić, że to jest nienawiść ze względu na Jezusa. To jest może dopowiedzenie, że ten pijany człowiek, który gdzieś tam no, jest tak bardzo zaangażowany, no, zrobił takie głupoty, okay? Natomiast czymś innym jest nienawiść, kiedy ty pokazujesz Jezusa, pokazujesz Jego standardy, które On wyznacza, uczciwość, rzetelność, prawdę, no. I ktoś to odrzuca i zaczyna ciebie nienawidzić dlatego, że ty idziesz tą drogą. Ale to, powtarzam, to są dwie różne rzeczy. I znowu, co pokazuje nam Biblia? Że gdyby nas świat kochał jako swoją własność, to my byśmy należeli do świata. To jest dla nas ciekawe kryterium. Jeżeli by nas świat kochał, trzeba się zastanowić, czy wszystko jest z nami w porządku. Rozumiecie? No nagle papież Franciszek, który robi tysiące różnych gestów, tak, spotyka się, rozmawia, przywódców i tak dalej, przeprasza za różne głupoty, które tam zrobili poszczególni ludzie z kościoła. Nie? I nagle papież Franciszek przypomina doktrynę, że jednak aborcja to jest wynajęcie płatnego zabójcy, jeżeli mówi to do tych, którzy tej aborcji, takie sformułowanie między innymi. I już jest zły.
I już go świat nienawidzi. Dla nas, chrześcijan, powinno być to pieczęć, która przypomina nam, że ten, który określił to kilkadziesiąt razy, mówił o tym papież Franciszek, dopiero kiedy użył tego sformułowania o płatnych zabójcach, w ogóle się to przebiło w mediach mainstreamowych, bo nikt nie chciał tego cytować. Powinno być to dla nas jak ochłoda, że Ojciec Święty Franciszek, papież Franciszek, prowadząc nas, w końcu mógł się przebić w mediach mainstreamowych, żeby zaznaczyć, że doktryna się w tej sprawie nie zmieniła. Ponieważ nie jesteście ze świata, mówi Jezus, bo ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowywali, to i wasze będą zachowywać. I to jest z jednej strony prześladowania prześladowaniami, a z drugiej strony słowo ze względu na słowo. Prześladowania przez prześladowania, no bo uczeń podążający drogą mistrza musi się liczyć z krzyżem, z odrzuceniem, z niezrozumieniem, z wzgardą. To jest normalny wymiar uczniostwa. Wycięcie fragmentu, który się nazywa krzyż, czyni słowo słowem niepełnym, nieprzyjęciem całego depozytu wiary. Oczywiście pamiętacie w filmikach, kiedy mówiłem, żeby rozpoznać, co jest krzyżem, a co krzyżem faktycznie nie jest, nie? Bo można krzyżem nazywać coś, co krzyżem nie jest i cierpieć w sytuacjach, w których Jezus w ogóle nie chce, żebyśmy cierpieli, podczas gdy my nie zmieniliśmy czegoś, przez co cierpimy, a my żeśmy to nazwali krzyżem. Nie chcę w to głębiej wchodzić, bo już to chyba ze dwa razy roztłumaczałem na którymś z filmików. Poszukajcie o krzyżu, to powinno to wyskoczyć. Natomiast w sytuacji, kiedy idę za Jezusem, to krzyż to jest moja codzienność i z krzyża zaczynam czerpać, nie dlatego, że On mi uwiera, tylko dlatego, że On jest tak dopasowany, że kto krzyż odnajdzie, znacie te słowa pieśni. Chciałoby się bardziej jeszcze uwypuklić. Ten z krzyża będzie czerpał siłę do tego, żeby z radością iść do świata z miłością. To wszystko będą wam czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Nie znają Ojca. I dzisiejsze pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich pokazuje 16 rozdział Dziejów Apostolskich, dokładnie kiedy Paweł zabiera za sobą Tymoteusza. Ciekawa sprawa, bo oni idą do Derbe i do Listry. No i oczywiście Znaczy najpierw sam Paweł, bo tam właśnie był ten uczeń Tymoteusz, to był syn Żydówki, która wtedy przyjęła wiarę, oraz ojca Greka. I bracia z Listry i z Ikonium dawali właśnie o Tymoteuszu bardzo dobre świadectwo, a wtedy Paweł postanowił go po prostu zabrać ze sobą w podróż. Co ciekawe, to był jeszcze ten czas kształtowania się doktryny, w której Paweł postanowił go obrzezać ze względu na Żydów, którzy mieszkali w tamtejszych stronach, bo wszyscy wiedzieli, że jego ojciec był Grekiem. No i kiedy przechodzili przez miasta, nakazywali przestrzegać powziętych postanowień przez apostołów, czyli odnosimy się do tego wcześniejszego zapisu z wczorajszego czytania, czyli Soboru Jerozolimskiego. No i utwierdzali kościoły w wierze, a kościoły z dnia na dzień rosły. Dlaczego? Rosły w liczbę, rosły w łaskę. Dlaczego? Dlatego, że oni wypełniali mandat misyjny, robili to, co Jezus chciał. Dzisiaj wszystkie wspólnoty, które ewangelizują, się powiększają. Te wspólnoty, które się zamykają, kostnieją. Przeszli przez Frygię, krainę galacką, ponieważ Duch Święty zabronił im głosić słowo w Azji. Przybyli do Myzji, próbowali udać się do Bitynii, ale Duch Jezusa nie pozwolił im. Przeszli przez Myzję i zeszli do Troady. W nocy Paweł miał widzenie, jakiś Macedończyk stanął przy nim i błagał go: przepraw się do Macedonii, pomóż nam. Zaraz po tym widzeniu staraliśmy się wyruszyć do Macedonii w przekonaniu, że Bóg nas wezwał, abyśmy głosili Ewangelię. Zauważyliście proces rozeznawania? Idą w mocy Ducha Świętego, rozeznają to, gdzie mają iść, a gdzie mają nie iść. Duch Święty zabrania im niektórych rzeczy. Ja jak patrzę, niektórzy rozeznają, to w ogóle nie słyszałem takiego, że Duch Święty czegoś zabronił. No powiedzcie mi, jak to ma być spójne z Pismem Świętym? Oczywiście ktoś mi powie, no dobrze, proszę księdza, ale skąd ja mam odkryć, kiedy Duch Święty zabrania mi pewnych rzeczy? To jest zupełnie inny temat. My tego się uczymy na zajęciach ze słuchania Boga. To nie jest, wiecie, to nie jest temat na 2 minuty komentarza do Ewangelii i czytań. Natomiast musimy wiedzieć, że Duch Święty zabrania niektórych też postaw. Zabrania nie... Oczywiście pierwsza to jest podstawowa rzecz, w której Duch Święty zabrania nam, jeżeli użyjemy tego słowa, żebyśmy przede wszystkim odrzucali, w tej pozytywnej tego słowa znaczeniu, odrzucali zło, a wybierali dobro. To zabrania czynić zło. Oczywiście my i tak po zło niestety często sięgamy, ale w konkretnych wyborach Duch Święty wiele rzeczy nie chce, żebyśmy wchodzili. Pamiętacie ten cytat z Ojca Pio, że Panu Bogu się służy nie wtedy, kiedy się służy, ale wtedy, kiedy się służy tak, jak On chce. Mamy teraz w nagłówkach trochę tych cytatów, żeby nam też to przypominały, pokazywały też piękno świętych i błogosławionych, którzy bardzo konkretnie wkładają słowo No więc pytanie, jak nauczyć się słuchać, kiedy Duch Święty zabrania? Może dzisiaj odwróćmy tą sytuację. Spróbujcie w komentarzach, dzisiaj w komentarzach wpisać, jak rozumiecie to zdanie. Kiedy Duch Święty zabrania. Ja pokażę wam prostą rzecz. Pojechałem na jedno ze spotkań. Bardzo chciałem, przygotowując jeden ze stadionów, nie ten, który teraz przygotowuję, mówię o zupełnie innej rzeczy. Może inną sytuację powiem, bo to zostawię, przepraszam. Z tej samej dziedziny, ale ta będzie lepsza. Jeden z biskupów nie chciał u siebie stadionu. Powiedział, że to nie jest teraz ten czas w tym jego mieście na stadion. Czy ja mogę to zrozumieć jako Duch Święty zabronił? Oczywiście, że tak. Jeżeli jestem wierny nauczaniu Kościoła i przyjmuję, że błogosławieństwo spływa z decyzją moich przełożonych, to jeżeli tej decyzji nie ma na tak, to co ja mam stawać i organizować stadion? I odwrotnie. Ja mogę nie mieć chęci do organizacji stadionu, nie mieć przekonania do organizacji stadionu, pytać o wolę Bożą i kiedy poddaję pod rozeznanie, tak jak było ze stadionem Legii, kiedy ja otrzymuję błogosławieństwo, to ja mam się z tym zmierzyć. No mój biskup, słuchajcie, Edward Dajczak, przy moim niezadowoleniu, przepraszam księże biskupie, znalazł miejsce do ewangelizacji na Sunrise Festival. To przecież jest jego dzieło. Mówi, Rafał, jeździmy na przystanek Jezus, u nas jest impreza. W tym roku u nas w tym samym czasie jest Sunrise Festival, co przystanek Woodstock, przystanek Poland Rock. No i pomimo tego, że co roku przez lata godziłem to, żeby być i na Sunrise, na <laughs> przystani z Jezusem, która jest przy Sunrise Festival, i na przystanku Jezus, który jest przy Poland Rocku, no w tym roku po rozmowie z biskupem, no muszę wybrać jedną z rzeczywistości. Oczywiście dostałem prośbę, żeby wydrukować takiego gościa, Rafał Jarosiewicz na ewangelizacji. Przepraszam, że mnie tutaj nie ma, ewangelizuję na drugiej stronie. Bardzo dziękuję za tę podpowiedź. Ze względu też na tych wszystkich chłopaków, którzy przychodzili się spowiadać już co roku, albo którzy przychodzili rozmawiać, bo szli w tę stronę. Nie wiem, czy tego nie zrobię, nie wiem. No dobra, słuchajcie, znowu czas nam ucieka, wieczność czeka. Tu postawimy kropkę. Chcę tylko powiedzieć, że w strefie Legia Park przygotowujemy parking dla autokarów. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie i że tam autokary to jest dosłownie, nie wiem, 50 metrów przy stadionie, więc wysiadasz z autokaru i jest stadion i te wszystkie bramki tam, wejścia potem ze stadionu będą otwarte, więc dla tych osób, które się wybierają autokarami, myślę, że w ten sposób się nikt nie zgubi. No to już wam teraz o tym mówię, prawdopodobnie jeszcze nie wiem, nie chcę powiedzieć, że to na pewno taka kwota będzie, ale około 40 zł będzie postój autokaru całodzienny tam, jak przyjedziecie sobie, żeby potem się przy autokarze znaleźć. To tak kolejny news w ramach Jezus na Stadionie Legii. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. A!
Nie podziękowałem za tyle tysięcy pieniędzy złożonych już na książkę. Jestem wami urzeczony, bo to już kilka tysięcy książek mamy do rozdania, chociaż chcemy mieć 30 tysięcy książek do rozdania. No i zrzutka jest podpięta i jeszcze jest pod filmikiem podpięty wywiad na kanale Cudotwórcy. Pozdrawiam Irminkę i Marcina, którzy przez całe lata pomagali nam także przy Jezus na stadionie, kiedy organizowaliśmy duże spotkania na stadionie PGE Narodowym. Do zobaczenia, jak Buda jutro.
Zapraszamy na wyjątkowe rekolekcje Jezus na Stadionie Legii w Warszawie. Piękny czas odkrywania odpowiedzi na ważne pytania, które nosimy w sercu, poznawania woli Bożej. Dołącz do nas, zarezerwuj miejsce już dziś. Rekolekcje Jezus na Stadionie Legii w Warszawie 7 czerwca. Konferencje, śpiew, wspólna modlitwa, Eucharystia pomogą Ci znaleźć to, czego szukasz. Więcej informacji na stronie www.jezusnastadionielegii.pl.